Siema, witam Was serdecznie. Hotel Standard Maldives, The Standard w zasadzie odwrócony do góry nogami. Dziwne to miejsce jest. Kilka słów o tym przed Waszym wyjazdem. Generalnie resort ma ponad 100 willi, większość willi jest z dostępem do wody, tak zwanych water willi. Hotel jest położony w atolu Ra, jakieś 35 minut lotu z lotniska w Hulhumale. Aha, pamiętajcie, aby po obejrzeniu zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, komentarz, jeśli macie jakieś pytania do tego hotelu, dawajcie znać. Co więcej o tym miejscu. Przyjeżdżamy do recepcji, lądujemy na lądowisku, stamtąd odbiera nas już hotelowy speedboat. Z tym speedboatem docieramy do recepcji, w recepcji witają nas panowie welcome drinkiem, check-inujemy się, nie płacimy, płacimy dopiero po wyjeździe, na koniec pobytu, więc jest to miłe i przyjemne. W hotelu znajdują się dwa bary. W hotelu znajdują się trzy bary. Beru Bar z widokiem na zachód słońca, miejsce, do którego nie wpuszczają generalnie dzieciaków. Można tam wejść na zachód słońca, jeśli jesteście rodziną z dziećmi, natomiast potem jesteście wyproszeni. No i wieczorem odbywają się tam imprezy, jest bilard, jest kilka drinków w ramach all inclusive. No i generalnie tyle mam do powiedzenia na temat tego miejsca. Raczej tam zwykle nikogo nie ma. W hotelu jest dużo spokojnych ludzi, w większości nie ma imprez. Ludzie przebywają w swoich pokoikach, wieczorem wylegają do restauracji. Restauracja à la carte są dwie. Gudu Guda restauracja, typowo malediwska kuchnia. I druga restauracja to jest Barbecue Shack, typowo daniami barbecue. W Barbecue Shacku będziecie siedzieć na plaży, pod palmami i przy samej wodzie. Stoliki są rozkładane wieczorem. Knajpa czynna 3 razy w tygodniu na zmianę z Gudu Guda. W Gudu Guda siądziecie znowu na ziemi praktycznie, trochę tak jak w restauracjach azjatyckich, na poduszeczkach, niskie stoliki, typowo malediwska kuchnia, są też sety takie daniowe, których możecie spróbować całej kuchni malediwskiej. Jeśli macie all inclusive, to obydwu tych restauracji dostaniecie $50 na osobę dorosłą, na każdego uczestnika, na dzieci. Dzieci jedzą bez limitu, dorośli mają po $50 i w tych $50 da się zmieścić, jeśli chcecie zjeść w ramach Ola posiłki.
Spokojnie w barbecue shacku zjecie sobie steka za 5 dyszek, jeśli nie dołożycie specjalnie nic do niego, to też rachunek Wam się wyzeruje. Jeśli macie all inclusive, napoje macie tam też w cenie, więc generalnie jest to taka opcja, w której można korzystać, jeść codziennie w restauracji à la carte, a korzystać z all inclusive. Jeśli nie macie ochoty iść do à la carte, restauracja przy main barze, Kula. Tutaj już przy barze głównym, przy restauracji głównej Kula jest.
Witam w restauracji Kula. Jedzenie tutaj jest dosyć urozmaicone. W jednej części macie do dyspozycji kuchnię typowo indyjską, połączenie kuchni indyjskiej z afrykańską, dużo humusów, dużo curry, różnego rodzaju kofty. To wszystko znajduje się w tych czerwonych garnkach. Tutaj też jest wystawiana najczęściej świeża rybka. Druga połowa kuchni to, tak jak widzicie, B-marki, które tutaj nie są w wersji klasycznej, tylko są to po prostu woki. W wokach znajdziecie dużo ciekawych homary pieczone, krewetki, kalmarki na różne sposoby przyrządzane. Jest tego naprawdę dużo. Do dyspozycji są też różne sałatki, różnego rodzaju antipasti, przystawki. Jest tego całkiem sporo. Za każdym razem jest troszeczkę coś innego, więc nie można się też tutaj zupełnie nudzić. Dodatkowo desery, masa deserów. Na przykład na Halloween znajdziecie torty w formie grobu. Dosyć straszne, aż nie wiadomo, jak się za to zabrać.
Też Toddy's Bar, jest też bar kawowy, wszystko czynne praktycznie do północy, można siedzieć przy plaży, korzystać. Basen nocą podświetla się pięknie, jak gwiazdy na niebie, klimat tworzy się niesamowity, dodatkowo muzyczkę przegrywa DJ. Generalnie klimat jest taki stworzony do chillowania, muzyka, jak słyszycie w tle, jest oryginalna, którą puszcza tutaj DJ, który przybył do nas z Wielkiej Brytanii. No i generalnie tak przebiega tutaj życie. Teraz pokażę Wam, jak wygląda Water Villa, a potem przejdziemy sobie plażą wokół hotelu, trochę ujęć z drona w międzyczasie.
Hello, hello. Teraz pokażę Wam, jak wygląda pokój z widokiem na lagunę. Generalnie pokoje z widokiem na morze, na ocean wyglądają tak samo jak pokoje z widokiem na lagunę, więc to nie ma to większego znaczenia. Sorry za niewielki bałaganik, który tu już panuje. Pokój wygląda następująco. Jedno wielkie, ogromne pomieszczenie z centralnie ustawionym łóżkiem. Łóżko bardzo duże, więcej niż 160 cm. Miejsce do pracy, biureczko, ekspres do kawy oczywiście w cenie. Dodatkowo tutaj macie zestawik do parzenia kawy, herbaty i wszelkiego rodzaju szklaneczki. Do dyspozycji lodóweczka, napoje, Piwko, winko, różne rzeczy. Różne są w all inclusive, inne są, innych nie ma. Natomiast generalnie jest woda codziennie dostarczana. Zauważcie, buteleczka szklana, not a plastic bottle. Super, to się chwali. Kosz, welcome na dzień dobry. Co tam dalej? Oczywiście TV z jakąś reklamą, którego nie używamy. Co jest w pakiecie? W pakiecie jest ukulele. Możecie sobie spokojnie pobrzękolić, kontemplując piękne widoki za oknem. Tego akurat nie ma w żadnym pakiecie all inclusive. Tutaj są do tego ceny. To Wam ceny zbliżymy. Proszę, jakby ktoś chciał zobaczyć, ile co kosztuje. No i tak jak wspomniałem, to jest drugie miejsce do spania. To będzie przygotowane dla jedno łóżeczko. Tam będzie przygotowane drugie łóżeczko, z tego, że potrzebujemy dwie dostawki. Ręczniczki. Wielki wardrobe, wielka szafa, dużo miejsca. Jakieś szlafroczki są dodatkowo, sliperki do tego, żeby sobie pochodzić na spokojnie. Safe duży. Mieści się duży laptop, spokojnie, już zamknąłem. No i jakby padało, to są umbrella. I co tam najważniejszego w pokoju? Najważniejsze jest wyposażenie, czyli płetwy, które na razie tutaj nie wiszą jeszcze, bo muszę ich wybrać rozmiar do centrum nurkowego. Kapoczki na pływanie, zestaw, maseczka, rureczka i latareczka na noc. Wór przeciwdeszczowy, jakby padało, a chcielibyśmy ponurkować. Klimatyzacja oczywiście jest, działa super, rewelacyjnie, sprawnie. I na górze wiatraczysko, jakby ktoś nie lubił używać klimatyzacji. Wychodzimy na taras. Generalnie wygląda to tak, że na Malediwach czasem pada, a czasem nie pada. Akurat teraz pada. Do dyspozycji tak czy inaczej macie jacuzzi, 1,20 m głębokości, raz płycej, raz głębiej, dzieciaczki mogą sobie spokojnie korzystać. Akurat tam pada, tam słońce świeci. O, zobaczcie, tam świeci słońce i tak jest cały czas. No i co tu mamy jeszcze? Zejście do wody. Dzisiaj mieliśmy trochę szczęścia. To za chwilę zobaczycie na filmie, co prawda z dali w dali, ale płynęły sobie delfiny.
Tak jak zapowiadali, tak się stało. Pierwszego dnia, jak przyjechaliśmy, zobaczyliśmy delfiny. Zaraz po wejściu do pokoju okazało się, że dwa delfiny przepływały przed naszym pokojem. Także tak jak mówią, tak jest. Tego delfina widzieliśmy wielokrotnie w kolejnych dniach. Dodatkowo płaszczki. Płaszczek są setki, nie przesadzam tutaj. Płaszczek są naprawdę setki. Wieczorem zakupują się około godziny 19-20 przy pomoście. Około 7:30 odkopują się i spokojnie sobie odpływają na łowy, na głębsze wody zatoki.
Tu jest. A tak ten domek wygląda z zewnątrz. Domków jest bardzo dużo na tym cypelku, ale nie zmienia to faktu, że czujemy się prywatnie, bo nikt z żadnej strony nas tutaj nie zobaczy.
No i wchodzimy do łazienki, czyli clue tego pokoju. Łazienka jest przeogromna, wielkości dwudziestu kilku metrów kwadratowych. Na wyposażeniu łazienki jest oczywiście toaleta. Tak jak widzicie, szklana podłoga w dwóch miejscach, która robi niesamowity po prostu klimat. Łazienka jest dwuosobowa, to znaczy są dwie umywalki, dwa lusterka, w pełni wyposażona, suszarki, wszystkiego rodzaju rzeczy, których moglibyście zapomnieć, jak szczoteczki do zębów też znajdziecie w środku. Ogromny prysznic walk-in, który robi ogromne wrażenie. Wielka wanna po prostu okrągła, a nad nią koło, jak na dyskotece, kula. Możecie sobie pokręcić tą kulą. Teraz to może tego nie widać, ale wieczorem, jak światło są przygaszone, można się poczuć jak na disco dance. Dodatkowo fluoryzująca woda błękitna robi obłędne wrażenie. Ta łazienka po prostu to jest taka wisienka na torcie tego pokoju, tego hotelu.
Miejscową atrakcją jest Baby Island, czyli wyspa, która powstała po przekopaniu laguny po to, żeby mógł tu zostać wybudowany hotel. Usypali ją po prostu w takim celu, żeby gdzieś położyć piasek. Powstało fajne miejsce. Wieczorem są tam kolacje, jeśli macie ochotę sobie zamówić kolację. Ceny Wam nie podam, ale jakiś kosmos tam był. Generalnie byłem zainteresowany. W końcu plaży koło restauracji barbecue znajdziecie Centrum Sportów Wodnych, takie typowo, w którym możecie wynająć kajaki, paddleboardy i różnego innego rodzaju atrakcje.
Jak widzicie, jadę sobie na rowerze i rowery tutaj są głównym środkiem transportu na całej wyspie i na całym pomoście do Watervilli. Z racji tego, że do ostatniej Watervilli, ja mieszkałem w 60, to była szósta willa od końca. Na piechotkę, na spacerek zajmował mi około 12 minut, rowerem o 2 minuty, więc tak jak wcześniej wspomniałem, rowery to jest super środek transportu, ale też jak nie lubicie chodzić, możecie zamówić sobie beach boya, który przywiezie Was meleksem z powrotem do restauracji. Fajnie, że byliście ze mną. Pamiętajcie, aby po obejrzeniu zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, komentarz i do zobaczenia w kolejnej recenzji.